Ta maska w Bułgarii ponoć zapewnia dostatek. Tyle, że trzeba się przy tym sporo napocić.
Dlatego lepiej załóż konto w Credit Agricole. Korzystaj z niego na co dzień i zyskaj nawet 1000 zł. Credit Agricole.
Stajesz na głowie, by utrzymać balans jelit? Bierz Dicoflor Forte codziennie i przygotuj się na sezon infekcyjny. Dicoflor ma najlepiej przebadane bakterie probiotyczne, które wzbogacają mikroflorę jelitową. Dicoflor i brzuch nie staje na głowie.
Black Friday w Sephora. Tylko teraz prawie cały asortyment aż 25% taniej. W tym marki Charlotte Tilbury czy Fenty Beauty. Skorzystaj przy zakupach od 149 zł i podaruj coś pięknego.
Sephora.
Volvo XC40 na wyprawy w nieznane. Dopasowany do rytmu Twojego dnia. Już od 143 290 zł brutto i 680 zł netto miesięcznie.
Hej koleś, mamy twój prototyp.
Aha. My tu pracujemy. Bez wygłupów.
To nie miał być prototyp?
Macie prototyp?
Nowy Leapmotor B10. Już od 639 zł miesięcznie.
Siła instynktu. Carnilove.
Specjalnie na święta Lindt Maître Chocolatier stworzyli wyjątkowego misia Lindt Teddy z zawieszką w kształcie serduszka.
Rozkoszuj się magią świąt z czekoladowym misiem Teddy i kalendarzem od Lindt.
Kiedy zaczyna się piękna historia? Albo kończy ta nieszczęśliwa. Wszystko, czego potrzebujemy, to odrobina serdeczności. Serenada. Podziel się serdecznością.
Takich dwoje, jak was troje, powinno mieć większy samochód.
Ale
w Velobanku możesz mieć pożyczkę gotówkową na co tylko chcesz. RRSO 9,2%, a pierwsza rata nawet za 3 miesiące.
Ikona wygody.
Velobank.
Na program zaprasza sponsor. Producent czekoladowych pralinek marki Amoretta.
Sponsorem programu jest producent leku Ibuvit D3 Baby w kroplach z pompką dozującą.
Na program zaprasza sponsor. Firma Jest Biżuteria, właściciel salonów z biżuterią Jest oraz sklepu jest.pl.
W nocy będzie pochmurno, ze słabymi opadami deszczu na zachodzie kraju. W wielu miejscach mogą utworzyć się gęste mgły. Temperatura od -1 do +2 stopni. Jutro w całym kraju będzie pochmurno, ze słabymi opadami deszczu albo mrzawki. Temperatura od 1 stopnia w Suwałkach, przez 2 stopnie w Warszawie i 4 w Poznaniu do 6 stopni w Zielonej Górze. Wiatr słaby lub umiarkowany. A najnowsza 16-dniowa prognoza temperatury jest już teraz w internecie na www.tvnmeteo.pl.
Na program zaprosił sponsor. Firma Jest Biżuteria, właściciel salonów z biżuterią Jest oraz sklepu jest.pl.
Na program zaprosił sponsor. Producent czekoladowych pralinek marki Amoretta.
Sponsorem programu był producent leku Ibuvit D3 Baby w kroplach z pompką dozującą.
W Monini od ponad 100 lat żyjemy miłością do oliwy. Co roku wybieramy najdoskonalsze oliwki i wyciskamy z nich to, co najlepsze, by pod okiem mistrza Zeferino Monini tworzyć oliwy najwyższej jakości, które dodają smaku nawet najprostszym daniom i wspólnym chwilom. Monini. Z miłości do oliwy. Volvo XC40 na wyprawy w nieznane. Dopasowany do rytmu Twojego dnia. Już od 143 290 zł brutto i 680 zł netto miesięcznie.
Wracam, a tu rysa po długości.
A nic nie widać. Droga polisa.
Tania. I sam ogarnąłem.
A ja tylko doradziłem najlepszy pakiet z autokasko.
Rankomat.pl. Porównaj i kup polisę. Sam lub z pomocą agenta.
Siła instynktu. Carnilove.
Z pralinkami Lindor święta są jeszcze bardziej magiczne. Dzieło Lindt Maître Chocolatier. Zniewalająco aksamitna pralinka. Podaruj chwilę przyjemności na święta z Lindor.
W Smyku magia świąt sprawia, że marzenia stają się prezentami. Bez względu na wiek. Smyk. Dla wszystkich na święta w supercenach.
Takich dwoje, jak was troje, powinno mieć większy samochód.
Ale
W Velobanku możesz mieć pożyczkę gotówkową na co tylko chcesz. RRSO 9,2%, a pierwsza rata nawet za 3 miesiące.
Ikona wygody.
Velobank.
W poprzedniej części programu.